Pierwszy karpik w tym roku na rzyce. Tak, obejrzcie, trzy białe. Za klenikiem po prostu próbuję na wątroba. Siemanko widzowie, mamy Wielko Sobota, no i godzina 4 rano. Z Marcinem my się wybrali na rzekę Odra po dwa federki, jedna wędka na białe, drugo potem będę próbował na wątroba. No i co jeszcze powiedzieć, nie przedłużając, zapraszam was na film i zaczynamy wędkowanie. Pierwsza rybka ciągna, nie wiem jeszcze co to jest, ale wam powiem, mam karpia, Marcin.
Chyba leszczyk.
Nie, kaper to jest. Karp, karp, pełno łuski lecę. Widzisz?
Ja.
Na białe robaczki, słuchajcie. Ładnie, jak świeca to nie widać, tak?
Widać.
Ładnie zarąbał, wam powiem, kaper. Jeszcze myślałem z Marcinem, że kolejny raz jakiś prąd wsteczny przyszł, że po prostu nam zegło wędka, a tu kurde potem poprawiło. Ty, no wiesz co, Marcin, ci powiem, by trzeba było jaki podbierak wyciągnąć, no.
Podbierak. Czekaj.
Dobra.
Teraz jest.
No. O, tak go skameruję, no. Pierwszy karpik w tym roku na rzyce. Piękny. Tak, słuchajcie, zrobiło się już jasno. Na maksa się rozjaśniło, no ale co? Pogoda się zepsuła, jak widzicie, siedzimy pod paryzolem teraz. Rozpadało się, troszkę chłodniejsze się zrobiło. Po cimoku, jak my przyjechali, zarzuciłem wędka do wody, za pół godziny było brani i na plik białych udało się złowić tego karpia, co widzieliście. Teraz z Marcinem przerzuciliśmy wędki i czekamy na jakieś brani. Jedna wędka, że chciepną, tak że go do dzisiaj próbuję, jedna na wątróbka, może jakiegoś klenia się uda złowić, drugo dali na białe trzymia. No i oczywiście za chwilę wam pokażę, jak będę przeciepywał wędka, jako ta wątróbka mam na haczyku, jako to wygląda, jaki zestaw. Mam taki haczyk z zadziorkami po bokach, to wam za chwilę pokażę. Za klinikiem po prostu próbuję na wątroba i mam taki haczyk, jak widzicie, mam tutaj z boku takie zadziorki też, żeby lepsze ta wątroba się trzymało. Coś oby węgorzowe takie haczyki. Tu mam, jak widzicie, wątróbka. No i po prostu nakładam na haczyk do wody. Drugą wędka na białe i czekamy na jakieś brani, na co będzie lepszy efekt.
Słuchajcie, siedzymy z Marcinem tutaj pod parazolem cały czas, bo cały czas padze. Ale po prostu tak się pogoda zmieniła, tak się ochłodziło, że nawet już nie ma niekiedy po prostu widać jakiś spław rybki na rzece, ale nie to, co było w nocy, jak my przyjechali, bo naprawdę w nocy było troszkę cieplejszy, a teraz wam powiem, kurtka przywleczona i po prostu no mnie zima. Zobaczymy, czy uda się jakoś rybka za chwilę jeszcze wyciągnąć. Zaraz przeciepna wędka, ta co mam na białe zarzucono, i zobaczymy, no. Posiedzimy jeszcze jakieś 2 godzinki, myślę, 3.
No i będziemy zawijać.
I będziemy zwijać pomału do domu. Myślę, no są my dobrej myśli przede wszystkim, że jakoś rybka uda się nam jeszcze chycić. Chociaż jaką małą poteczkę zobaczymy, także ja przeciepuję wędka i czekamy dalej. Tak, słuchajcie, zanęta do koszyczka, jak widzicie, kukurydza, białe robaczki. Zanęta po prostu mam namieszano lorpio wanilia i do tego ta czerwona, co widzicie, to jest troszkę Robin Reda. Tak wygląda moja zanęta. Tu jeszcze mam trochę dipu. Plik białych już zakładam na hoczyk i już wam pokazuję, jak to wygląda. Zarzucamy po rybka. Tak, obejrzcie, 3 białe, hoczyk 0,14, fluorokarbon 0,20, przypon i już ciepia po rybka. Właśnie, słuchajcie, jak na rzekę idziecie, to musicie pamiętać, żeby przede wszystkim ta wędka była do góry ustawiona, żeby jak najmniejszy opór żyłka robiła i też po prostu jak najmniej syfu na tej żyłce się zbierało. Lekko naszpanować i no. I teraz pozostało tylko czekać, bo tak jak że godo, jakbyście mieli wędka tutaj w tym miejscu, akurat my chytamy, że i pod brzegiem idzie prąd, tam dalej jest spokojne, prąd jest wsteczny i zaś idzie prąd, to po prostu jakbyście mieli federa w bok ustawionego, to przypuszczam, że jakbyście zarzucili, może nie trwałoby to 10 sekund, a już byście mieli wygięcia szczytówki, takie sztuczne brania, jakiś listek na żyłce by był powieszony, jakiś syf, bo my też tu wyciągamy, jak przeciepujemy wędka, to po prostu też trafimy taki, można powiedzieć, liście albo jakieś tam siatki powieszone, bo po prostu rzeka jeszcze wysoko, to ten syf ściąga, ale jak je wędka bardziej do góry ustawiono, to wtedy już ten opór jest mniejszy i macie mniejsze prawdopodobieństwo, że jakiś syf się wam właśnie na tej żyłce uwiesi. Tak, słuchajcie, Marcin teraz próbuje na pelet pikantną kiełbasa.
Padał na robaki, nie bierę, to spróbuję na pelet założyć. Słuchajcie, tak wygląda od Marcina zestaw z pelecikiem, jak widzicie. Też na fluorokarbonie i już zarzucę wędka do wody. Słuchajcie, dołek do zanęty teraz troszkę więcej bentonitu, żeby ta zanęta po prostu bardziej w tym koszyku trzymała. Na przynęta leci kukurydza, trzy białe. Jeszcze to wszystko w zapachu obkulą. Już wam pokazuję. Zobaczcie, tak to właśnie wygląda. Kukurydza, trzy białe i już rzucamy po rybka. No i siedzimy kolejną godzinka, na razie bez brań. W ogóle już praktycznie ryba się nie ciepie, ręce zamarznięte. Nie Marcin, powiedz, zima się zrobiło.
Jest zimno, jest.
Bo tak jak my tu przyszli w nocy, bo my już tutaj byli kole, no powiedzmy, że po trzeciej my byli, rozpakowali my się, to my o czwartej te wędki zarzucili do wody. No ale po prostu było ciepło, ja w ogóle nie chciał brać kurtki, ale potem go domy tak z Marcinem, a zacznie padać albo co, to się zrobi chłodniejszy, to kurtka ze sobą przywlecza, także siedział w polarze. No i to był strzał dziesiątka, że ta kurtka wziął, bo wam powiem, że już dawno by się stąd spakował.
No.
Bo takie chyba ostatnie dechy zimy, zresztą wiecie jak to jest zawsze. Na śmiergust, na lany poniedziałek, zawsze pogoda jest zepsuto. Pamiętam, że 3 lata temu to po prostu było tyle śniega, że my na saniach jeździli. No i tak to wygląda, nigdy nie ma fajnej pogody. Ale my tutaj walczymy dalej i może jeszcze jako ryba uda się chycić.
Tak, posiedzieli my jeszcze następna godzinka z Marcinem. No ale pomału będziemy się pakowali do domu, bo wam powiem, zmarzli my jak nie wiem. Ale to nic, bo w niedziela tutaj przyjeżdżamy i spróbuję po prostu tam dalej, że wyfutrował na bolonka. Spróbuję tutaj na bolonka pochytać, może jakoś drobnica uda się złowić. Także jeżeli wam się film podobał, łapki w górę, a my pakujemy się, widzimy się w następnym filmie. Nara, pozdro.